Posłuchajcie wypowiedzi profesora podczas Dni Judaizmu we Wrocławiu 15 stycznia tego roku, co powiedział o nas katolikach.
Właściwie jeżeli by ktoś, jakaś osoba żydowska, mówiąc dzisiejszym językiem, się zwracała do kogoś, do osoby kościelnej, wyrażając chęć nawrócenia, to powinna usłyszeć najpierw radę, żeby zamiast stawać się osobą chrześcijańską, najpierw spróbowała być wierniejszą osobą religii żydowskiej.
Dni Judaizmu to potwarz nie tylko dla nas katolików, bo my na to w sumie zasługujemy na to, co najgorsze, bo my sami krzyżujemy Chrystusa naszymi grzechami. Ale dla samego Chrystusa to jest potworny policzek i powtórny policzek od własnego kościoła posoborowia, jaki otrzymał przy Annaszu. Naigrywał się on z jego boskości, z tego, że jest Mesjaszem, że jest Bogiem, gardził nim. A dni judaizmu to takie pośmiewisko z Chrystusa, bo celebrujemy, dialogujemy, nie wiem po co, w jakim celu, z religią, która początek miała właśnie w pałacu Annasza. Kościół posoborowia, optymistyczny, jak mówił Jan XXIII, radosny, pozytywny, luzacki, uśmiechnięty, otwarty na wszystkie religie, sprotestantyzowany, przykłada się do kolejnej męki swego Boga i krzyżuje po raz drugi Chrystusa. Ci, którzy są po linii faryzeuszy, obchodzą święto judaizmu w kościele. A to katolicyzm zbudował najpotężniejszą cywilizację świata, cywilizację łacińską, która ufundowała całą Europę. A co zrobili Żydzi? Brali udział w wojnach z Turkami, Osmanami, Mongołami, którzy nękali m.in. Polskę dziesiątki, setki lat? Czy tylko korzystali na tych wojnach, bogacąc się na Polsce od 1000 roku na niewolnictwie? Macie zdjęcie drzwi gnieźnieńskich, gdzie święty Wojciech mówi o niewolnictwie. Chrystus łajał faryzeuszy w Ewangelii za obłudę, zatwardziałość, ślepotę, bezwzględność, podstępność, zazdrość, mordowanie proroków, udawanie wiary, fałszywą religijność. Chrystus nazywał faryzeuszy grobami pobielanymi, potomstwem żmij, cytuję, misami, które na zewnątrz wyglądają pięknie, ale wewnątrz są pełne suchych kości. To też cytat. Ślepymi przywodnikami, którzy cedzą komara, a połykają wielbłąda. To wszystko znajdziecie u Mateusza 6, 2, 16, 12, 34, 15, 23 do 27. Marny wasz los, przywódcy religijni i faryzeusze, mówi Jezus. Jesteście obłudnikami. Zamykacie ludziom dostęp do Królestwa Niebieskiego, a sami nie wchodzicie i innym nie pozwalacie wejść. Więc jak tu rozmawiać z gnostykami? Kościół prowadził przez wieki modlitwy wielkopiątkowe za ten naród, używając słów wiarołomny. Pojawiło się to słowo po raz pierwszy w kodeksie Teodozjusza z 438 roku. W VII wieku wprowadzono je do liturgii Wielkiego Piątku.
I przed rokiem 59 XX wieku brzmiała ta modlitwa tak. Módlmy się i za Żydów wiarołomnych. Niech Bóg i Pan zdejmie zasłonę z ich serc, aby i oni poznali Jezusa Chrystusa. Boże, który nawet wiarołomnych Żydów nie odrzucasz od swego miłosierdzia, wysłuchaj próśb naszych, jakie zanosimy za ten naród zaślepiony, aby uznając światło prawdy, którym jest Jezus Chrystus, został wyrwany ze swoich ciemności. Po 59 roku, kiedy powstaje Nostra Aetate na Soborze, Jan XXIII pierwszy usuwa słowo perfidis, czyli wiarołomni, jako przejaw antysemityzmu. W 68 roku Paweł VI wyrzuca już wszystko, nie ma już ani mowy o próśb o nawrócenie. Modlono się, aby pomógł im wzrastać w wierności jego przymierzu. W 2022 roku już nie tylko nie ma mowy o wiarołomstwie, ale jeszcze jest prośba, żeby byli oni w swojej wierze zachowani, bo tam się odkupią. Podobnie jest w formule Benedykta XVI z 2008 roku w rzymskim rycie. Tam w ogóle pomija się istnienie czegoś takiego jak Żydzi i prosi się po prostu o nawrócenie wszystkich bezwarunkowe. W imię terroru równości religijnej, czyli fałszywej ekumenii, ukrzyżowali prawdę w Kościele tak naprawdę. I na ołtarzu tej prawdy zaczęto czcić nowego bożka, jakim jest ekumenizm. Po co? By udzisiejszyć Kościół, jak mówił Jan XXIII, by przypodobać się i dogadać się ze światem. Po co? By być bardziej modnym, postępowym
Dominus vobiscum.
i by zmienić ostatecznie naukę. A to ostatecznie zniszczy nowinkami Kościół. I o tym mówi trzecia tajemnica fatimska. Nie mamy co do tego wątpliwości, bo mówił o tym sam archiwista Fatimy, ojciec Joaquin Alonso. Ale ten temat jest na inny odcinek. A święty Paweł, Żyd, zgromił nowinkarzy, mówiąc w Piśmie Świętym, w Dziejach Apostolskich, choćbyśmy my i anioł z nieba głosił nową Ewangelię, niech będzie wyklęty. Polecam książki, które pojawiają się w tej chwili na planszy. W opisie znajdziecie linki do naszej strony, do sklepu internetowego, gdzie możecie je zakupić. Czemu naród, który był ponad 100 razy wypędzany z różnych państw Europy i trafił do nas, ma być narodem wybranym? Jeżeli ktoś był ponad 100 razy wyrzucony z różnych miejsc pracy, to nie z szefami jest coś nie tak, ale raczej z nim. Żydzi mesjanistyczni, nie wiem, czy wiecie, że coś takiego jest, to znaczy tacy, którzy widzą Mesjasza w Chrystusie, nie są uznawani w ogóle za Żydów przez społeczność żydowską. Mówię na przykład o organizacji Jews for Jesus. A tu Kościół, który uznaje w Chrystusie Boga, którego ukrzyżowali, ma bratać się z judaizmem. Widzicie głębię tej przewrotności? Nas nie uznają, a wymuszają dialog, by nas zmienić, a ze swoimi uznającymi Chrystusa Pobratymcami nie chcą mieć nic wspólnego. Chrystus mówi w Ewangelii Świętego Jana tak, 8, 12-59. Jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Usiłujecie mnie zabić, bo nie przyjmujecie mojej nauki. Gdyby Bóg był waszym ojcem, to i mnie byście miłowali. Wy macie diabła za ojca. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi. Kto jest z Boga, słów Bożych słucha. A wy mnie znieważacie. A faryzeusze mówili, on jest opętany przez złego ducha, więc bluźnili Bogu. Tak się zastanawiam, co byłoby, gdyby Arab wszedł do synagogi, bożnicy i nauczał Żyd, jak mają wierzyć, w co mają wierzyć, karcił ich za ich naukę wcześniejszą, pouczał, co mają zmienić w ich postrzeganiu, a na przykład Arabów i nauce i za co przepraszać. Myślę, że do kardynała Rysia można zaadresować słowa z Ewangelii Świętego Mateusza. Marny wasz los, przywódcy religijni i faryzeusze. Jesteście obłudnikami. Przypominacie odnowione grobowce. Z zewnątrz piękne, a w środku pełne rozkładających się szczątków. Robicie przed ludźmi wrażenie świętych, lecz w środku jesteście pełni obłudy i nieprawości. A co do świętego Szymona z Trydentu, o których mówił profesor właśnie żydowski, który podczas wykładu, podczas celebrowania Dni Judaizmu nawiązał do świętego właśnie Szymona. Jest to święty, który był zamordowany przez zwyrodnialców. Są akta procesowe w archiwach, które krzyczą dosłownie swoich kart o barbarzyńskim mordzie na czteroletnim chłopcu chrześcijańskim. Jest to święty Kościoła katolickiego. Cóż mam powiedzieć? Akta procesowe są dostępne dla badaczy i one istnieją. Są tam podane nazwiska, kto, jak i co zrobił, dlatego że sprawcy przyznali się do zamordowania chłopca, więc napiszcie, co myślicie na temat tej sprawy. Natomiast Kościół ma bardzo jasne stanowisko. Kanonizował owego chłopca. Profesor także nawiązał do Jana Kapistrana, którego tak naprawdę oczernił, bo był to prawdziwy święty, heroiczny asceta, żyjący w ubóstwie, w nieustannych pokutach, umartwieniach, nawracający dziesiątki tysięcy słuchaczy, uzdrawiający ludzi, bo najpierw był właśnie przyjacielem Bożym, był świętym, żył w nie herezji, a w prawdzie i dlatego Pan Bóg udzielił mu takiego daru, tak jak apostołom. Nie tak jak dzisiaj na przykład pan Zieliński, który w wywiadach twierdzi, że ma prawo wymuszać na Duchu Świętym dary w postaci uzdrawiania ludzi, mimo że przyjacielem Pana Boga nie jest, bo jak może być, skoro nawet nie jest katolikiem, skoro głosi herezję, to nie jest katolikiem, a jak nie jest katolikiem, to nie jest przyjacielem Boga, a jak nie jest przyjacielem Boga, to nie jest święty, więc jak może cokolwiek wymuszać na Panu Bogu? Można go porównać raczej do Szymona Maga za to, że on właśnie chciał dla pochwały, dla chwały, dla poklasku ludzkiego takie same cuda czynić jak apostołowie. Więc to jest najwyższy rodzaj pychy, pouczać samego Boga i mówić mu, co ma robić. Bo ja chcę uzdrawiać, bo ja chcę wskrzeszać. Człowieka można oszukać, Ale nie oszuka się Boga. Ludzie zwiedzeni, chorzy będą ufali, że są uzdrawiani. Pokażcie mi biskupa polskiego, który oficjalnie popiera działalność tego pana. To jest po prostu zielonoświątkowa, protestancka żenada w przebraniu katolickim i tyle. A co do świętego Jana Kapistrana, świętego inkwizytora, który rozpalał owszem stosy, ale nie z ludźmi, a z przedmiotami materialnymi typu zbytek jak lusterko, gry, szachy, stroje. Uczył ascezy ludzi. Był zaproszony przez kardynała Zbigniewa Oleśnickiego, jak i króla Kazimierza Jagiellończyka do Polski. Spędził w Polsce 8 miesięcy i jego obecność zbiegła się z procesem sądowym. Postawiono im zarzut o przestępstwo, bluźnierstwo, świętokradztwo wobec hostii, polegające na dźganiu, kłuciu hostii nożami. I święty Jan jako inkwizytor zajął się tą sprawą. No ale wiemy z oficjalnych źródeł, z watykańskich archiwów, że był to święty przeciwny torturom i karom śmierci. W tym przypadku sprawa oczywiście jest bardzo ciekawa, bo jest zakłamywana przez lewackie media, przez niektórych historyków. Przypisuje się mu mord, tortury, spalenie tych właśnie sprawców żydowskich, którzy dokonali tej profanacji na hostii, ale jest naprawdę gro historyków, którzy uważają, że nie przyczynił się Jan Kapistran wcale do tego, że to jest tylko i wyłącznie propaganda wobec Kościoła, która powstała już dużo, dużo lat później. Taka w duchu, powiedzmy, oświeceniowo-protestanckim powstała. Także my, katolicy, po prostu mamy się wstydzić za wszystko, za karę śmierci, która jest słuszna, bo przynajmniej daje szansę na nawrócenie zbrodniarzowi przed śmiercią i ma on szansę na to, żeby się zbawić, pójść poprzez czyściec do nieba, za inkwizycję, za krucjaty. Jan Kapistran zatriumfował nawet nad islamem podczas oblężenia Belgradu, gdzie sam zagrzewał chrześcijan do walki, osobiście walczył na froncie. Więc oskarżenie wobec Kapistrana, którego pobyt w tym czasie miał miejsce, jest jakimś rodzajem manipulacji historycznej, bo nie ma na to dowodów, że to Jan Kapistran doprowadził do tortur publicznych na tych Żydach. Na to nie ma dowodów w źródłach źródłowych, natomiast w Krynicy Mądrości Wszelakiej w internecie możecie znaleźć wszystko. I na koniec tak myślę, że dobrze by było zaprosić do pouczania Ży w ramach wdzięczności dialogicznej na przykład kardynała Burke'a. On by powiedział troszeczkę o stosunku tamtej religii do naszej, bo takie jednostronne święto w naszym kościele jednej religii bez wdzięczności z tamtej strony myślę, że jest nieporozumieniem. Ja rozumiem, gdyby to święto polegało na modlitwie za Ży, a nie polegało na autokrytyce, upokarzaniu i kajaniu się naszym. My mamy przepraszać za wszystko i wszystkich generalnie. To jest taki bardziej chyba pseudokatolicko podobny wyrób, którego ja nie chcę i który w istocie nie przypomina już Kościoła katolickiego. A teraz posłuchajcie Wypowiedzi profesora podczas Dni Judaizmu we Wrocławiu 15 stycznia tego roku, co powiedział o nas katolikach. Mówi on w wykładzie tak. Sobór Watykański odrzucił oczekiwania, że Żydzi się nawrócą. I sam tutaj potwierdza profesor, że posoborowie zrezygnowało z roli nauczyciela i misjonarza narodu niegdyś wybranego. Więc tutaj dziękujemy za ten trafny komentarz, bo to jest w punkt. Żaden postępowy duchowny czy sam kardynał Ryś tego by nie przyznał, więc tutaj wyręczył ich profesor Krajewski, mówiąc, że przejście Żydów do kościoła jest tożsame z utratą ich przynależności, tożsamości do narodu wybranego. Jest to logiczne, ale po ludzku, bo po Bożemu, jeśli stajesz się katolikiem, to jesteś już nowym narodem wybranym, nowym Izraelem, z ducha, a nie z ciała, wedle nauczania świętego Pawła, Żyda i także nawróconego. Więc jesteś w nowym przymierzu, tak? W nowym narodzie wybranym, wedle duchowego wybraństwa. I tu polecam wam książkę księdza Gleza, która jest na stronie o judaizmie. A teraz, żeby to zakończyć, posłużę się słowami samego kardynała Rysia, który na stronie OKO.press powiedział tak. Cytuję. Jeżeli wspólnota polega na tym, że wyrzekamy się wszystkiego, co dla niej jest najważniejszą wartością i buduje jej tożsamość, to jest żadna wspólnota. Brawo, tutaj kardynał podsumował Kościół posoborowy. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za uwagę, za to, że dotrwaliście do końca. Koniecznie dajcie nam łapkę w górę, udostępniajcie ten film, koniecznie subskrybujcie, dlatego że 30% oglądających nie zasubskrybowało naszego kanału i wesprzyjcie nas na Patronite, tam możecie założyć profil, swoje konto i nas wspierać nawet najmniejszą kwotą 5-10 zł miesięcznie, żeby utrzymać nasz kanał, żebyśmy mogli dalej uprawiać dziennikarstwo niezależne. Dziękujemy Wam z całego serca za dotychczasową pomoc modlitewną i finansową. Z Panem Bogiem. Polecam książki, które pojawiają się w tej chwili na planszy. W opisie znajdziecie linki do naszej strony, do sklepu internetowego, gdzie możecie je zakupić. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. Z Panem Bogiem. Jeżeli uważasz, że to, co robimy, jest wartościowe, kliknij jeden z filmów, który w tej chwili pojawia się na planszy, zasubskrybuj nasz kanał, wesprzyj nas na Patronite oraz po prostu udostępnij ten film jak największej ilości osób, mów o nas i czekamy na Twój komentarz, a także polubienie.